I siemanko, z tej strony Łysyyt, z kolejnym odcinku na moim kanale, co prawda z Życia w Los Santos, ale dzisiaj taki lekko smutny odcinek, ponieważ dzisiaj David jedzie na pogrzeb swojego ojca, na który no jest jakby już po obrzędach kościelnych. Zaraz będziemy jakby prowadzić kolumnę na cmentarz. Tylko czekamy. Muszę sobie zaznaczyć GPS-a. Dobra. Dobra, wychodzą, to jest moja chwila. Ojciec napisał mi w liście, że chce, żebym go tak pięknie. Dobra. Ruszamy kolumną.
Ah, yes. How are you?
I feel so disconnected. How's it going?
You still owe me a drink.
Ładnie kolumna się tworzy. No i co? Już niedaleko.
God damn, I love your car.
W liście od naszego ojca także, znaczy od naszego, od Davida ojca dostaliśmy także wiadomość, żebyśmy spalili gumę na jego pogrzebie, bo mówi, że uwielbia motoryzację i chciałby zobaczyć na swoim pogrzebie. No i my oczywiście to spełnimy.
Hey, darling, I ain't seen you in forever.
Oj, źle wjechałem.
Hi there.
Who is this?
Dobrze.
Dobra, zaparkujemy sobie ładnie. I wysiadamy. David elegancko. I idziemy. Ojciec też nam powiedział, że dostaniemy coś od niego w prezencie. Coś, co należało do niego, ale my o tym nie wiedzieliśmy. Więc no, czekajcie, gdzieś tutaj był jego... Był gdzieś tutaj, to... Weź będzie to tutaj. Tutaj. Razem z naszą mamą. Tylko nie pamiętam, gdzie to było. Nie, to nie było tutaj. Nie wiem, czy to nie było gdzieś tutaj. Tam na schodach. O. Tego nie widzieliście, bo tam. Niestety, ale w online nie mogę tego usunąć. O, jest. Tutaj. No nie będę ukrywał. To dostałem od ojca w spadku bez amunicji do obrony, ale nie będę kupował amunicji, bo Davidowi to niepotrzebne, przynajmniej na razie. Dobra. Tato. Co się z tobą działo przez te kilka lat, kiedy chodziłem do szkoły? Dzisiaj napisałem maturę ostatnią. Ładnie kupiłem garnitur. Jestem świeżo po maturze tak naprawdę. Szkoda, że nie możesz tego widzieć. Byłbyś pewnie dumny. Ale no co. Dziękuję, składam tutaj kwiaty. Co widzowie? Pora się stąd zwijać. Bo dzisiaj, jak już pewnie widzieliście ankietę, dwie osoby zagłosowały na to, żeby zrobić prawo jazdy na tira. Więc dzisiaj podchodzimy do egzaminu praktycznego, właściwie do jazd testowych. Egzamin praktyczny jeszcze trochę.
Ale jest jeden minus. Znaczy minus, no. Jakby jazdy testowe mamy dopiero jutro. Mamy się tam wstawić na jedno miejsce, ale dobra. Ja sobie stąd spokojnie pojadę. Dobra. I widzimy się jutro na egzaminie. Znaczy na jazdach testowych. No i jo, witam. Co prawda jest dopiero 22:50 tego samego dnia, ale dostaliśmy wiadomość, że już możemy podejść do pierwszych jazd nocnych. Musimy takich wykonać 15. To będzie nasza chyba, to będzie nasza trzecia, z tego co pamiętam. Więc musimy wsiąść i robić tak. Dobrze. Tu trzeba uważać.
I wondered if I could postpone till next week.
To jest miejsce parkingowe i trzeba na nie uważać. Off. Dobra, klocki. Dobra. I teraz wrzucamy sobie ładnie wsteczny. Jedziemy na wsteczny.
Halo? A, wyjechać na miasto, no dobra. Dobra, to my sobie tutaj ładnie. Mam wyjechać na miasto i nie pamiętam, gdzie mam jechać. No to co? Jazda testowa. Czy testowa?
Hey, what's happening, Joe? I just got my box set of classic college games from the 80s.
Dobra, pięknie jedziemy.
I don't know. I just like watching those old games. It takes me back.
Dobra, widzimy się zresztą, jak już skończę te jazdy. Dobrze, właśnie skończyłem jazdy próbne i powiedzieli mi, że mogę się rozejrzeć tutaj po tym miejscu i wybrać sobie samochód, którym będę mógł jeździć. Tylko jeszcze nie wiem, którym. Zastanowię się i wrócę do was. No i pięknie. Zobaczcie. Wow. Jedziemy się nią przejechać oczywiście. Dobra. Wow, to jest ładne. To jest naprawdę ładny samochód. Tylko nie możemy wariować, no bo przypomnijmy sobie, że to jest jakby prawdziwe życie. Dobra, co tutaj? O, no właśnie, pamiętajcie, dlatego właśnie nie można wariować na drogę, bo może komuś zdarzyć się wypadek. No ale co?
Ale to tylko gra. Pamiętajcie, że to tylko gra. Że tak, czasem można się trochę bawić z tą prędkością. Dobra. Jak dotrę do domu, to wam powiem, czy zatrzymałem ten pojazd, czy go oddałem. I wtedy się dowiecie tak naprawdę, czy spodobało się to auto naszemu Davidowi. Więc widzimy się, jak będę w domu. Dobrze, spałem w stroju. Dobra. Uwaga, wielkopomna chwila. 3. Nam zostawili samochód. Uwaga. Tak, ale musimy go zwrócić, tak? Dzisiaj tylko nim jedziemy do pracy i w sumie tyle. Zobaczymy, jak na długo pozwolą nam go. O. Witaj, brachu. Czekajcie, zanim sobie pojadę, to ja sobie ustawię nawigację do mojej roboty. Dobra, jedziemy, dobra. Pamiętajcie, trzymajcie się przepisów drogowych. To, że ja sobie czasem przygazuję, to wiecie, to jest... Ja nie mogę zniszczyć tego samochodu, to jest mój jedyny cel. Żeby go nie zniszczyć, bo nie chcę za niego płacić, bo jest dosyć drogi. No jedź, gościu, ja się do roboty zaraz spóźnię.
Oh, Jesus, please.
Czerwone? Nie, nie widzę czerwonego. Jakie czerwone? No dobra, tu było czerwone i tu ryzykowałem trochę, ale tam. Ważne, że się nic nie stało. Żółte. O, tu jest zielone, tu mnie nie tak.
Jesus, jeszcze mamo się w Mercedesa nie wrąbałem. Przemym się nie wypłacił. Jom. O Jezu. A nie. Który? Dzisiaj czwartek. Czy ja w czwartki mam wolne? Jezus Chrystus. Dobra. Ale dobra. Jak jest czwartek, to ja i tak pojadę zwrócić ten pojazd, bo i tak nie należy on do mnie. Jadę go zwrócić, bo
Greetings.
za duże problemy będą. Jak go zniszczę, to będę miał takie problemy. Z tym obrysowaniem to tam jeszcze się wytłumaczę jakoś, ale gorzej z... Jakbym go rozbił, nie wiem, lampę bym mu stłukł czy coś takiego. Na szczęście światła są w 100% całe. Więc chociaż tyle, nie? Dobra. Igram trochę, igram. Dobra.
Jesus! Psychopath driver! Whoa, watch it!
Sorry gościu. Dobra. Odstawiam ładne furkę do tej wypożyczalni. I stąd spadam. Znaczy no, spadam. No, chodzę stąd po prostu. No. Ale dobra. Dzięki wam za oglądanie tego odcinka i co? Widzimy się w następnym. A powiem wam, że może będzie mocny. Dzięki za oglądanie jeszcze raz i co? Dzięki. Cześć.